Cześć Wam, tu Wąski, Mikołaj Teperek, Vonsky SMAKuje. Dzisiaj mamy pierwszy odcinek z delivery. Zrobimy delivery online, bo podobno konkurencja słynnego także w Polsce Subwaya, czyli Jimmy Johns, dostarcza najszybciej kanapki ze wszystkich w Ameryce, o ile nawet nie na świecie. Także zaraz odpalę e, stoper i zobaczymy, jak szybko tutaj do nas, do biura w ofisie w Chicago dowożą i dowiozą nam lunch i pokażę Wam, co takiego ciekawego ma do zaoferowania właśnie konkurent e, Subwaya. A reklamują się właśnie przede wszystkim jako kanapki na dostawę, kanapki, które są na szybkości, bardzo szybko, bo są szybko fresh, szybko wszystko, freaky, freaky fast, tak? Czyli tak się reklamują. A poza tym na, są signy u nich na lokalach, że jedyna rzecz, która jest za darmo, to jest zapach, free smells, taki mają chwyty marketingowe. Dobra, mniejsza. Przechodząc do samego odcinka i do tego, co możemy u nich online e, zamówić. Mamy podział e, menu e, Jimmy Johns na e, f-, faworytów, or-, oryginały, e, Gargantuan, e, Gourmet Frenchy i Plain Slims. Dodatkowo oczywiście e, slides e, i drinks, czyli chipsy, jakieś ciasteczka, e, pikle, no i oczywiście soda razem z e, wodą. Macie cały rozpik z nutritions, e, czyli makroskładników oraz kaloryczność. Także jest oczywiście catering, ale nas catering nie interesuje. Zobaczmy, jakie są ceny i jakie są em, kanapki. Co my w ogóle możemy dobrać, bo, bo, bo tak jak w Subwayu są kanapki dnia, tutaj też są oczywiście gotowce ośmioinczowe i szesnastoinczowe, czyli tak jak w Polsce Subway piętnaście centymetrów chyba i trzydzieści centymetrów. No to na przykład tutaj na, na, na przykładzie e, Spicy East Coast Italian um, siedem czterdzieści pięć dolara i mamy do wyboru oczywiście chleb francuski, sliced wheat, czyli żytni, e, dziewięć zbóż i unwheat, który jest u nich tutaj sygnowany jako, em, jako oryginalny ich, em, ich pomysł. No do tego oczywiście możemy dodać drink e, i mamy oczywiście cola dietetyczna, cola, Sprite, doktor Pepper, lemoniada oraz Iced Tea, Cherry Coke, Root Beer i Powerade z, z drinków. E, do tego chipsy o smaku barbecue, jalapeno, Jimmy Chips, Tiny Chips, Regular Jimmy Chips i oczywiście sól i winegret. Do tego możecie dodać pikla, mm, jak nie mam całego.
Bo, bo, bo tutaj jest oczywiście opcja cały, połówka oraz kwartał. Kanapkę, tak jak wspomniałem, można zrobić customową i rzeczywiście jest cały wybór tego, co możecie sobie dodać albo odjąć. Jest oczywiście sałata, tomato, majonez z Hellmann'sa mają, Jimmy Peppers, czyli papryczki Jimmy'ego, bazylia, oregano, oliwa z vinaigrette, cebulka, mięsko i oczywiście warzywa, czy takie dodatkowe jak ogórek, musztarda, Dijon, pikle, musztarda, awokado, bekon, roast beef, smoked ham, tuna salad lub turkey. Czyli, czyli naprawdę dość spory wybór, jak widzicie. Dobra, wybrałem. Więc w moim zamówieniu będzie gargantuan, ale regular, bo duży ma dwa tysiące dwieście czterdzieści kalorii. To jest moja dobowa, dobowe zapotrzebowanie. Składa się z salami, capicoli, turkey, roast beef, ham, onion, lettuce, tomato, la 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 la. Wszystko to na francuskim. Dodaję chipsy, żebyście mogli zobaczyć. I dodatkowe awokado z tego wszystkiego, co jest. Taka kanapka wyjdzie za dziesięć dolarów. Subtotal delivery dwa pięćdziesiąt, tax siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć. Od razu, jak płacicie kartą, możecie, e, mogą wam ściągnąć po prostu z karty, albo nawet z Google Pay możecie zapłacić, jak widzicie. E, I od razu macie sugerowane e, tipy, ile można zapłacić. Można też wybrać swoją, ale my zapłacimy klasycznie gotóweczką. I zaraz odpalę naszego dzika, żeby zobaczyć, jak szybko będzie nasza e, dostawa. I jeszcze macie opcję, że możecie wybrać, o której ma być godzinie, ale my chcemy A S A P i oczywiście dzisiaj w dniu nagrania. Tu już czeka nasz tip, kartą zapłacone online. Jak widzicie siedemnaście dziewięćdziesiąt pięć i poprosimy na ASAPie. Dobra, klikam. trzy, cztery, ciach. Leci. Order zrobiony. Czas leci. O, właśnie mail <laughs> przyszedł z Jimmy Johnsa. Także order już leci. Po minucie dostaliśmy maila. No i zobaczymy, ponieważ są podobno Freaky Fast, najszybsi e, w branży dostarczania fast foodów. No i zaraz wam nagram i pokażę, jak szybko oni będą. Hi, hello.
Hello, how you doing?
Oh, good, thank you.
You want me to set this here for you?
Yes, thank you. I watched the time, it's amazing.
No problem.
Quite fast.
<laughs> Try to be faster, but there's so much traffic because of school.
<laughs> Yeah, yeah, it's rush hours right now. That's for you, by the way.
All right, thank you, sir. If you could just sign this for me.
Of course.
Thank you.
Amazing.
Thank you.
That was fast.
Appreciate it.
That was fast.
Yeah, have a good one, sir.
You too.
Thank you.
czternaście minut od włączenia i odpalenia. To jest po prostu rekord. Wow! I jeszcze przeprosił, że tak długo. Kurde. Dobra, moi drodzy, jest y, drink. trzynaście minut mamy dostawę. Pokazuję wam kanapkę. Tip trzy dolary, czyli łącznie dwadzieścia. No, nawet jak na Amerykę całkiem drogo, ale zamówiłem taką kanapkę, żeby było co pokazywać. Mamy naszą kanapkę, słomkę do drinka oraz paczkę Jimmy Chipsów. No i co mamy w tej kanapce? Thank you, Jimmy Johns. Ciach, ciach, ciach. Wygląda jak amerykański kebab. Jest dość spory. Jak nawet do Subwaya porównać, to jest to duża kanapka. W kolorach czarno-czerwonych całe logo. Zrywamy plombę i sprawdźmy, jak duża jest ta kanapka. Akurat na niecałą stopę. To jest stopa cała, tak? Cała ta miarka to jest stopa. dziesięć inchów. Czyli tak jak obiecali. Widzicie? No dobra. A co jest w środku? Proszę bardzo. Sałata i raz, dwa, trzy, cztery rodzaje mięsa, albo nawet pięć, z tego co widzę. Sześć, siedem, osiem? Ser. I oczywiście jest awokado, które prosiłem. Oraz sałata z pomidorem i majonezem. Bagietka francuska, biały chlebek. Mieści się. Więc jak widzieliście, kanapka jest dziesięcioinczowa, prawie stopa. Jest na chłodno podawana, bez podgrzania. Poprosiłem o dodatkowe awokado i mam tutaj kupę po prostu mięsa w francuskiej białej bagietce. Freaky Fast, lepszy od kebaba. Sześć rodzajów mięsa, Italian beef, salami, turkey, ham, <coughs> awokado, ser żółty i majonez z, z pomidorem i sałatą. Do tego chipsy, które już, aha, już otwieram i testujemy. Różnią się od lejsów, czy bardziej pod jakieś inne. Klasyczne, ziemniaczane chipsy, takie jak lejsy. Idealnie. I szybka dostawa przede wszystkim. Ha!
Jestem naprawdę impressed. Zaimponowali mi. Chłopak tak szybko przyszedł. Mm, no. No mówię wam, sześć rodzajów mięsa. Po prostu aż się samo wylatuje. Oczywiście są też kanapki wegetariańskie, ale mówię wam, zrobić gryza jednego całego to jest to po prostu nie wiem, z której strony się łapać, ale jest tak smaczne, że naprawdę warto się nawet tym majonezem trochę pobrudzić. Czad. Ta mieszanka mięs ekstra. Wszystko, co jest możliwe. Spokojnie, wąs czysty. Dobra, moi drodzy. Ja jestem na tak. Jeden z fajniejszych fast foodów. Jestem pod wrażeniem. Tylko raz wcześniej byłem w Jimmy Johns. Przy okazji. Mm, gdzieś po drodze. A teraz szybka dostawa. trzynaście minut od kliknięcia na laptopie. Czad. Ekstra, szybko, bardzo dobra kanapka. Chętnie bym zobaczył ich jeszcze więcej. Jak miałbym wybrać, czy Subway, czy Jimmy Johns w Ameryce, wybrałbym Jimmy'ego Johnsa. W Polsce w Subwaya to ja bardziej jadłem jakoś w czasach liceum dość często, a teraz kompletnie i w ogóle nie. Także Jimmy Johns, Freaking Fast, jak to się reklamują, Freaky Fast, bo Freaky Fresh. No, wpadajcie na nasze wszystkie social media, Elektorat Wąskiego, grupę na Facebooku oraz na Instagram. Tam są zapowiedzi. A jeżeli chcecie widzieć, co się dzieje wcześniej, albo obejrzeć odcinek przed publikacją, to wcześniej jest to do obejrzenia i zobaczenia na naszej specjalnej grupie dla patronów. Także zapraszam tam. Jak wspieracie jeden kanał, to także wspieracie ten drugi główny kanał, czyli filmy dokumentalne i tak dalej. Ale tutaj dobrze jemy, smakujemy i się dobrze bawimy. Ja jestem Wąski, Chicago, Illinois.